Szanowni Państwo, otwieram obrady 62. sesji Rady Miejskiej w Dąbiu. Witam Panie i Panów Radnych, witam Pana Burmistrza Tomasza Ludwickiego, Panią Dyrektor Monikę Szymanowską, Panią Skarbnik Katarzynę Charubę, witam Radnego Rady Powiatu Pana Marka Banaszewskiego, Panie i Panów Sołtysów i Panią Spółki z Izb Rolniczych, tak? Panią Grażynę. Szanowni Państwo Radni, sprawdzam listę obecności. Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji udział bierze 15 radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. I przechodzimy do kolejnego punktu. To jest przyjęcie protokołu z obrad 61. sesji Rady Miejskiej w Dąbiu. Protokół z obrad 61. Rady Sesji Miejskiej w Dąbiu został sporządzony zgodnie z przebiegiem obrad i został wystawiony do wglądu pół godziny przed dzisiejszą sesją. Także każdy z Państwa radnych mógł się z tym zapoznać. Dlatego wnioskuję o przyjęcie protokołu bez jego uprzedniego odczytywania. Czy są jakieś inne propozycje wśród radnych? Skoro nie ma, wobec tego przystępuję do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z obrad 61. sesji Rady Miejskiej w Dąbiu bez jego uprzedniego odczytywania? Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku i podniesienie ręki do góry. Stwierdzam, że protokół z obrad został przyjęty jednogłośnie 15 głosami. I przechodzimy do kolejnego punktu, to jest przyjęcie porządku obrad 62. sesji Rady Miejskiej w Dąbiu. Porządek dzisiejszej sesji Państwo radni otrzymali. Każdy mógł się z tym zapoznać. Czy ktoś z Państwa radnych, czy ewentualnie Pan Burmistrz ma jakieś uwagi do porządku obrad dzisiejszej sesji? Nie ma. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Ktoś z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad dzisiejszej sesji? Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku i podniesienie ręki do góry. Stwierdzam, że porządek obrad 62. sesji Rady Miejskiej w Dąbiu został przyjęty jednogłośnie. I przechodzimy do kolejnego punktu, to jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2023 rok. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zmiany, jakie zostały wprowadzone do uchwały budżetowej. Zwiększono dochody o kwotę 69 349 zł 48 groszy z następujących tytułów. W dziale 758, rozdział 758.01, paragraf 29.20 zwiększono kwotę o 16 347 zł. Są to środki na uzupełnienie subwencji oświatowej z przeznaczeniem na zwiększenie Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Dział 852, rozdział 852.14, paragraf 20.30 na kwotę 12 796 zł przeznaczeniem na dofinansowanie wypłaty zasiłków celowych. Dział 852, rozdział 852.16, paragraf 20.30 na kwotę 32 500 zł z przeznaczeniem na dofinansowanie wypłaty zasiłków stałych. Zwiększono środki pochodzące z Funduszu Pomocy o kwotę 4646,48 groszy na pomoc obywatelom Ukrainy. Są to środki z przeznaczeniem na zadania oświatowe oraz zakup podręczników oraz zwiększono środki pochodzące z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 o kwotę 3060. Są to środki przeznaczone na wypłatę dodatku węglowego. W wydatkach zmieniono Fundusz Sołecki Wsi Majdany i Krzewo. Zwiększono dotację dla powiatu kolskiego o kwotę 12 tysięcy na realizację zadania remont drogi powiatowej w miejscowości Tarnówka Wiesiołowska, a w wydatkach majątkowych wprowadzono nowe zadanie przebudowa dróg powiatowych na kwotę 10 tysięcy. To wszystko. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Czy ktoś z Państwa radnych jakieś pytania do projektu uchwały? Nie ma. Skoro nie ma, wobec tego proszę o opinię stałych komisji. Komisja Oświaty, Komisja Rolna, Komisja Finansowa. Dziękuję. I przystępujemy do głosowania. Kto z Pań i Panów radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie rąki do góry. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie 15 głosami i nosi numer 62 łamane przez 474 łamane przez 2023. I przechodzimy do kolejnego punktu, to jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dąbie na lata 23-2040. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dąbie na lata 2023-2040 została dostosowana do zmian wprowadzonych do uchwały budżetowej na rok 2023. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jakieś pytania Państwa radnych? Nie ma. Wobec tego proszę o opinię stałej komisji. Komisja Oświaty, Komisja Rolna, Komisja Finansowa, I przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie 15 głosami i nosi numer 62 łamane przez 475 łamane przez 2023. I przechodzimy do kolejnego punktu. To są wolne wnioski, informacje. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Skoro nie ma, to proszę z sali, z Państwa sołtysów ktoś chciałby zabrać głos.
Tak, ponieważ dzisiaj <clears throat> okres sierpniowa sesja była dosyć bogata w uchwały, a i październikowa pewnie też będzie, dlatego dzisiaj mamy zmiany budżetowe konieczne do prowadzenia działań i w związku z tym też później bym prosił o dosłownie 30 sekund po zakończeniu sesji jeszcze, żeby zostali sołtysi. Podejdziemy do tematu zebrań na fundusz sołecki. To taka moja serdeczna prośba. A teraz, czy są jakieś pytania,
Proszę pan sołtys z Chełmna, tak?
to za chwilę po sesji ustalimy.
Ktoś jeszcze z sołtysów chciał zabrać głos? Kurde, dzisiaj wszystko takie. Pan radny powiatu? Też nie.
To ja tylko dam jedno ogłoszenie, jeśli mogę, ponieważ nie wiem, z uwagi na zamieszanie, które ogólnopolityczne funkcjonuje, więc pewnie tych wiadomości, informacji macie Państwo dużo, ale mamy też dobre wiadomości, jeśli chodzi o nasze parafie, dlatego że w ramach drugiego naboru pochodzącego na zabytki z Nowego Ładu, na odnowę zabytków, Kościół parafialny w Chełmnie uzyskał dofinansowanie w kwocie 400 tysięcy złotych i Kościół parafialny w Dąbiu dostał dofinansowanie w kwocie 400 tysięcy złotych. Czyli w pierwszej turze obie parafie dostały po 300 tysięcy, teraz po 400, łączna kwota na każdą z parafii to 700 tysięcy złotych. Sumarycznie gmina Dąbie dla parafii pozyskała 1 400 000 złotych na odbudowę zabytków.
Wolne wnioski, informacje były ostatnim punktem obrad dzisiejszej sesji. Wobec tego zamykam obrady 62. sesji Rady Miejskiej w Dąbiu. Dziękuję wszystkim za udział. Sekundkę, sekundkę.